Eko, eko, ekologia, bo na eko zawsze moda. Eko, eko, tak śpiewamy, bo na eko już się znamy. Hej dziewczyny, witaj ziom, ziemia to nasz wspólny dom, więc zasady warto znać, o planetę trzeba dbać. Żyjemy na ziemi, na pięknej planecie, jakże wyjątkowej w całym wszechświecie. Musimy więc zmienić te nasze nawyki, przerobić powtórnie papier i plastiki. Segregacja śmieci to jest ważna sprawa. Trzeba segregować i przestrzegać prawa. Franek wam opowie o różnych odpadach, jak je segregować i gdzie trzeba wkładać. Eko, eko, ekologia, bo na eko zawsze moda. Eko, eko, tak śpiewamy, bo na eko już się znamy.
Te największe żółte pojemniki, tam wyrzucamy metal i plastiki. Zielony pojemnik, szkło tam wyrzucamy, a do niebieskiego kartony składamy. Brązowy kolor to są bioodpady, to skoszona trawa i też fusy z kawy. Wszystkie bioodpady trzeba kompostować i na samym końcu można zbiogazować. Czarny pojemnik to śmieci zmieszane. Przerobić te śmieci to rady nie damy. Zmieszane odpady nie da się odzyskać, więc pojadą takie wprost do wysypiska. Podam teraz przykład, więc dobrze słuchamy. Baterie i leki, ich nie odzyskamy.
Eko, eko, ekologia, bo na eko zawsze moda. Eko, eko, tak śpiewamy, bo na eko już się znamy. Dominik i Franek segregują śmieci, segregują nawet już w przedszkolu dzieci.
Segreguje klasa, segreguje gmina,
Segreguje również sąsiad i rodzina. Więc posłuchaj, bracie, więc posłuchaj, siostra, jak o ekologii świadomość urosła. Recykling to nie tylko czysty obowiązek i nie trzeba o tym czytać żadnych książek, aby na ziemi, błękitnej planecie czyste powietrze było w komplecie. Eko, eko, ekologia, bo na eko zawsze moda. Eko, eko, tak śpiewamy, bo na eko już się znamy. Eko, eko, ekologia, bo na eko zawsze moda. Eko, eko, tak śpiewamy, bo na eko już się znamy.